To każdy wie. Więc jeżeli chcecie zrobić im najbardziej na złość, to bądźcie dzisiaj tacy, jacy powinniście być. Dumni, honorowi, z zasadami, karni i jak będziemy szli, naprawdę nie zwracajcie na nich uwagi. Ja tu proszę, żeby zapalić pochodnie, te, które macie, odpalcie je teraz.
No jestem oburzona tym, co się dzieje w tym dla nas wszystkim ważnym dniu dla Polski, w święto niepodległości, żeby dochodziło do takich manifestacji i jeszcze dostali na to zgodę.
A oni coś złego robią?
No tak.
Ale co?
Dokładnie. Szerzą ksenofobię, podjudzają. Myślę, że to takie same były początki faszyzmu w Niemczech. I jeżeli uważałam, że powinnam tu przyjść, dlatego że nie chcę, żeby się to powtórzyła ta historia.
Słyszałam też, że niby zostaliśmy wygwizdani, ale ja tak się nie czuję, tylko ja się czuję tak, że my ich przekrzyczeliśmy w sumie, także to dla mnie nie jest żadna porażka, że zostaliśmy wygwizdani, prawda?
Nie po to wygraliśmy w 1989 roku, pozbywając się jednego totalitaryzmu, żeby w tej chwili słuchać haseł, które lansują inny, wydawało się już dawno pogrzebany razem z Hitlerem i Mussolinim.
Przyszłam wygwizdać marsz faszystów, ponieważ uważam, że nie może mieć coś takiego miejsca w naszym kraju. Cieszę się, że oni mogą demonstrować, natomiast ich idee są niezgodne z moimi poglądami i uważam, że są złe.
My przyszliśmy tutaj poszanować nasz dzień. No i proste. Przecież jesteśmy Polakami i przyszliśmy tu manifestować Polskę. Przynależność do naszego kraju. No to jak można gwizdać podczas hymnu państwowego? No bez przesady. Ja nie jestem żadnym faszystą, a oni mi tutaj od faszystów wyzywali. No bez sensu.
Wypierdalać faszyści do domu! WKS-y też! Tam się zamknij, k***a.
Upiesz się?
Spróbuj, spróbuj! No uderz, uderz ty! Nie masz nic do powiedzenia, idioto jeden niewychowany i niewyedukowany!
Dzisiaj 11 listopada jest taką szansą do refleksji nad tym, czym jest patriotyzm. Będą was atakować w mediach, będą pokazywać pochody ludzi z flagami pod przewodnictwem władz. Ale jaki jest ten ich patriotyzm? To jest to! To jest pusta słowo o miłości do ojczyzny.